Witamy Was ciepło w kolejnym odcinku podcastu Edukacja Domowa, Wolność czy Dziwactwo. Ja nazywam się Monika Kamińska-Wcisło, a ze mną jest Justyna Skrzypek. Justyna jest nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej w nurcie Montessori, jak również kierownikiem działu edukacji. I chciałabym, żeby coś więcej jeszcze o sobie powiedziała.
Dzięki, Monika, za to zaproszenie. Cieszę się, że mogę być tutaj. O sobie mogę dodać tylko tyle, że jestem nauczycielem, który dąży do tego, żeby wzbogacać wiedzę dzieci, żeby ich nauka opierała się przede wszystkim na pobudzaniu ich ciekawości, żeby wzmacniać relacje dorosłego z dzieckiem. Staram się przekazywać swoje doświadczenie i dzielić też doświadczeniem osób, które mam okazję spotykać na swojej drodze.
Dzisiaj będziemy rozmawiały o takich dwóch rolach. Rodzic i edukator i jak je pogodzić. I pierwsze moje pytanie będzie troszeczkę trudne. Będzie o wyzwaniach. Z jakimi najczęściej wyzwaniami przychodzą rodzice, którzy edukują swoje dziecko domowo i decydują się na edukację domową?
Tak, zaczynamy naprawdę od tego dużego kalibru, czyli od wyzwań. Nie jest na pewno łatwo być rodzicem i nauczycielem jednocześnie. To jest tak, jak być w dwóch rolach i wymagać od siebie trzeba dużo więcej. Więc moim zdaniem największym wyzwaniem i to, z czym ja spotykam się też w relacjach z rodzicami, którzy są w edukacji domowej, to jest brak czasu dla samego siebie. Brak czasu, żeby zadbać o dorosłego. Dorośli, rodzice, którzy wybierają też dla swojego dziecka drogę edukacji domowej, myślą sto procent o swoim dziecku. Chcą dla niego jak najlepiej, zapominając przez to o samym sobie. I przez to doświadczenie rodzice zaczynają nakładać na siebie bardzo dużą presję, obowiązki i po części mogą być sfrustrowani i zmęczeni. A tak naprawdę mają prawo być zmęczeni i nie dają sobie na to przyzwolenia. To jest, tak, to jest największe dla nich wyzwania, żeby, żeby im pomóc, no to myślę, że trzeba zacząć właśnie od tej świadomości, tak samo jak w edukacji.
A jak im pomóc?
Zaczynamy od tego, żeby poznać temat, no to rodzice, jeżeli będą świadomi tego, czego naprawdę potrzebują, czego chcą, będą świadomi tego, że muszą zadbać o siebie, bo jeżeli dorosły nie jest szczęśliwy, to dziecko też nie będzie ani szczęśliwe, ani zmotywowane i nawet nie będzie czuło się bezpiecznie w edukacji domowej. Takie wyzwanie jak motywowanie dziecka do nauki, czy stawianie mu kolejnych wyzwań, to jest dla rodzica dodatkowy obowiązek. Jeżeli on ma tą świadomość, akceptuje to, to pewnie będzie mu już troszeczkę łatwiej w tym procesie. Ale chcę też zwrócić uwagę na to, że współpracuję z rodzicami, którzy są w edukacji domowej już długo i idzie im naprawdę świetnie.
Uważam, że pomimo tego, że jest to wyzwanie, jest to naprawdę możliwe, dlatego że mnóstwo jest narzędzi, mnóstwo specjalistów, którzy wspierają takie osoby. Można korzystać...
Fajnie, że o tym mówisz. Właśnie, co, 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 co możemy zaopro-, za-, zaoferować takim rodzicom?
Można korzystać na przykład z platformy edukacyjnej, która wyznacza dzieciom cel, wyznacza rutynę, którą mogą się posługiwać i wspiera rodziców przede wszystkim w tych obszarach edukacyjnych, czyli co dziecko powinno się nauczyć konkretnego dnia. Dlatego moim zdaniem, pomimo tych wyzwań, naprawdę da się to zrobić z przyjemnością.
Hmm. A teraz takie pytanie, czy można jakby jasno oddzielić y, ten moment, kiedy jestem y, nauczycielem, ale za chwilę już jestem rodzicem? Może się nie da, może po prostu to jest, to jest takie płynne.
Myślę, że się da, ale jest to niepotrzebne. No, każdy dorosły, każdy dorosły, nie tylko rodzic, jest nauczycielem, jest edukatorem, jest przywódcą. Dzieci uczą się przez obserwację dorosłych i my nawet jak nie jesteśmy rodzicami, mamy do czynienia z dzieciakami, które nas po prostu obserwują i chcą podążać za nami. Myślę, że nie ma potrzeby rozdzielania tej sytuacji, rozdzielania tych naszych dwóch obowiązków. Jeżeli zaakceptujemy to, że mamy te dwie role i będziemy tego świadomi, to dziecko bardziej będzie nam ufać, będzie chętniej się z nami uczyło i będzie czuło, że to też dla nas jest fajnie spędzony czas.
Mhm.
Więc uważam, że niektórzy to rozdzielają, ale zupełnie nie ma takiej potrzeby, żeby to rozdzielać, bo przecież od samego dziecka, od kiedy rodzi się dziecko, jesteśmy dla niego przewodnikiem. Uczymy go wstawania, chodzenia, mnóstwo rzeczy, które tak naprawdę dzieją się w życiu. I chciałabym też, żeby rodzice, którzy są w edukacji domowej, tak też myśleli o edukacji, że to nie jest tylko przedstawienie faktów matematycznych, to jest po prostu prowadzenie dziecka przez ścieżkę edukacji.
Fajnie, że to powiedziałaś, bo, bo to też ze mną rezonuje, czyli takie podążanie za dzieckiem, bycie tym przewodnikiem, bycie tym mentorem i to mi się takie bardzo naturalne jawi.
Tak, no i mam też takie doświadczenia z współpracujących ze mną rodzin, które przechodzą przez różne etapy. Najpierw jest taki etap, że regulują sobie czas i są nauczycielami wymagającymi od dziecka, teraz musimy się na tym skupić, a później nagle są kocha-, kochanymi rodzicami.
Zmiana trybu.
I dzieciom często robi się takie trochę rozdwojenie jaźni, bym powiedziała, tak?
Mm.
Nie wiedzą, kiedy mogą się przytulić do rodzica, czy to jest taki moment, że rodzic naprawdę go kocha i ma do niego emocje, czy teraz jest matematyka, tak?
Teraz jest matematyka i... Mm.
Nie ma potrzeby tego rozdzielania, bo dzieci nas kochają i ważne jest, żeby się kierować właśnie tym, tym uczuciem też do dziecka, tą miłością, bo właśnie po to też, że rodzice przychodzą do edukacji domowej, żeby uniknąć toksycznych relacji, czasami konfliktów, które są w szkole, Czasami może z nauczycielami, którzy mają inne poglądy, inne podejście do edukacji. I my chcemy dzieci odciąć od tego toksycznego świata, a jednocześnie chcemy stworzyć coś takiego, co też nie jest prawdziwe w domu. Dlatego potrzeba jest też współpracy z różnymi osobami, które są dla nas bliskie, które mają podobne poglądy i które będą wyznaczać kierunek, kierunek dzieciom.
Czyli nie budujemy takiej sztucznej atmosfery, nie przenosimy sobie szkoły do domu, tylko podążamy gdzieś tam w swoim, w swoim duchu. No dobrze, wiemy, że mitem jest, że rodzic musi mieć przygotowanie pedagogiczne, żeby uczyć swoje dziecko w edukacji domowej, ale jakie kompetencje powinien mieć, albo dobrze by było, żeby miał zarówno te wychowawcze, jak i te dydaktyczne, co się przyda na pewno?
Mhm. Mhm. O, no to yy, fajnie, że powiedziałaś o tych dwóch, bo są dydaktyczne i wychowawcze.
Mhm.
Yy, dla mnie idealnym tutaj przykładem to jest taki samochód napędzany na cztery na cztery, czyli taki samochód, który dobrze jest przygotowany do trasy. Yy, to musi mieć napęd na przód i na tył. No i taki rodzic edukator również musi mieć takie funkcje wychowawcze, napęd na przód i funkcje dydaktyczne, napęd na tył. Wśród tych wychowawczych na pewno najistotniejsza jest rola obserwatora. I tutaj chcę podkreślić, że i rodzic, i nauczyciel powinien mieć tę umiejętność obserwacji dziecka i że głównym narzędziem do prowadzenia i uczenia dziecka są oczy i są uszy, no i oczywiście też serce.
Mhm. Czyli taka uważność na dziecko?
Tak, żeby wiedzieć, co dziecko interesuje, trzeba je obserwować. Możemy oczywiście otworzyć podręcznik i lecieć z dokładnie tymi tematami, które są, natomiast to będzie sytuacja już stworzona sztuczna, którą już dzisiaj powiedziałyśmy, że to jest takie wymuszone.
Mhm.
Natomiast kiedy my będziemy obserwować, co dziecko interesuje, to ten obszar, który dostrzeżemy, tylko dzięki temu, że po prostu patrzymy na dziecko, będzie pogłębiany przez nas. Czyli my będziemy ciekawi, co to dziecko chce wiedzieć. Jeżeli zauważymy, że jego wiedza o kosmosie jest tak szeroka albo dziecko ma taką dużą chęć, żeby zdobywać tę wiedzę i pasję, to jeżeli będziemy podążać w tym kierunku i w tym obszarze nawiązywać do matematyki, czasem trochę do pisania, jeżeli dziecko będzie mogło pisać o kosmosie i liczyć coś, co związane jest z kosmosem, dla niego to będzie dużo przyjemniejsze.
Pasję. Mhm.
Nie będzie to właśnie sztuczna lekcja, do której jesteśmy po części przyzwyczajeni, bo w takim systemie byliśmy wychowywani. Chciałabym, żeby właśnie dzieci uczyły się z ciekawością i żeby dorośli też podchodzili do dziecka z ciekawością, czyli właśnie z tym spojrzeniem na niego i usłyszeniem jego potrzeb. To jest pierwsza funkcja. Druga funkcja w tym napędzie na przód to jest konsekwencja. No, bardzo trudno jest być konsekwentnym.
Mm.
No zwłaszcza kiedy jeszcze dzieci są małe i, no i po prostu im się nie chce i chcą dłużej pospać i trochę nas tak naginają, naciągają, a może zrobimy to jutro, dzisiaj się nie będziemy uczyć, tak?
Mhm.
No każdy z rodziców na pewno to zna, więc to jest wyzwanie, to jest coś, co rodzic powinien mieć, czyli tą konsekwencję, ale elastyczną, bo przecież musimy dopasować do potrzeb swojego dziecka.
Czyli nie sztywno trzymamy się jakiegoś schematu, ale mamy to trochę ustrukturyzowane.
Tak, zasady są nam bardzo potrzebne w życiu, bo dają nam bezpieczeństwo, ale e, ta konsekwencja musi być jednak e, z tym sercem pokierowana.
Mhm.
E, kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, jeśli chodzi o kompetencje wychowawcy, to, wychowawcy to jest e, takie e, zdrowe podejście do błędu. E, jeżeli dziecko popełnia błąd, jeżeli dorosły popełnia błąd, to no nie katujmy się za to, nie biczujmy się za to, jeżeli coś takiego się wydarzyło.
Swojego czy dziecka? Mhm.
Sprawdźmy, dlaczego tak się wydarzyło. I tak podchodźmy do tematu. Jeżeli dorosły tak będzie robił, do swojego błędu nawiązuje, to i dziecko będzie też szukało rozwiązań. Nie będzie nastawione tylko na to, o, żeby dramatyzować, płakać i się załamać, o co bardzo łatwo, ale dziecko będzie nastawione na rozwiązanie, czyli poszukajmy czegoś, co można zrobić, żeby ten błąd naprawić.
Mhm.
Obszar e, ostatni to motywowanie dziecka, czyli właśnie zachęcanie do tego, żeby ono cały czas chciało próbować, popełniać błędy, odnosić sukcesy, żeby cały czas było chętne do działania. Natomiast jeżeli chodzi o te kompetencje nauczyciela, kompetencje dydaktyczne, to tutaj wchodzi na pewno cierpliwość, bo
Ale to rodzicielska też jakby, to tutaj jesteśmy, tak.
myślę, że one się pokrywają, tak jak, tak jak mówisz. Natomiast czasami zapominamy, jak jesteśmy w tym procesie lekcji dla dziecka, bo jest matematyka, że jeden raz nie wystarczy. Czasami nam się wydaje, że no przecież pokazałam ci, że dwa dodać dwa to jest cztery i dlaczego tutaj to jeszcze nie zatrybiło.
Mm. Czyli cierpliwość jakby w powtarzaniu rzeczy dla nas już oczywistych, tak?
Tak, i świadomość tego, że właśnie ten jeden raz nie wystarczy, albo może czasami nawet dwa razy nie wystarczy, tak? Musimy tą lekcję powtarzać kilkakrotnie i tutaj też nie ma jednego rozwiązania, jednej recepty, więc to jest taka e, wiedza trochę z obszaru e, rozwojowego, e, ale bez porównywania do innych, no bo jedno dziecko będzie za pierwszym razem zapamięta, a inni będą potrzebować więcej powtórzeń. Drugi obszar e, to jest dostosowanie metod. No i to też brzmi tak bardzo pedagogicznie.
Mm.
Nauczyciele czasami uczą dzieci przez śpiewanie, czasami uczą przez grę terenową, czasami uczą dzieci po prostu z podręcznika. I rodzic też
Mm. Ale wiesz, to co mówisz, ja Ci tu przerwałam, ale, ale mi się to łączy z tym, o czym mówiłaś, że obserwuj swoje dziecko. Więc jak będziesz je obserwować, to trochę też będziesz wiedzieć, czego ono potrzebuje i jakie metody są najlepsze, tak?
właśnie do tego zmierzam, że lekcja, którą my mamy w głowie, to jest po prostu biurko, krzesło i książka.
Mm.
Natomiast lekcja w edukacji domowej to może być coś niezwykłego i to jest duży plus dla rodzica, bo może uczyć się W terenie, może uczyć się, kiedy gotujemy zupę, kiedy przygotujemy ciasto, bo tam wchodzi matematyka, tam wchodzi życie codzienne, więc to szukanie różnych metod jest dużo łatwiejsze nawet w domu niż w takiej konwencjonalnej szkolnej placówce. Kolejny obszar z tego obszaru pedagogicznego to modelowanie zachowania, które, znów będę się powtarzać, pokrywa się z obserwacją i z tym, że my wyznaczamy kierunek dla dziecka, czyli jeżeli my będziemy czegoś ciekawi, jeżeli my będziemy dążyć do rozwiązań, dzieci będą robić tak samo. Nawet tutaj pokuszę się o to, że no, edukacja i dążenie do wiedzy jest zaraźliwe. Jeżeli dorosły chce się dowiedzieć, jak daleko jest do jakiegoś miasta, albo jak długo gdzieś trzeba lecieć i jak zbudowany jest samolot, którym lecimy, jeżeli dorosły będzie zadawał takie pytania, to będzie budowało ciekawość dziecka i ono będzie tak samo robiło. I elastyczność. Elastyczność jest bardzo ważna. Jest to również pedagogiczna, dydaktyczna umiejętność dostosowania tego, żeby lekcja jednym razem była w ogrodzie, innym razem była w kuchni, a kolejnym razem była właśnie standardowo przy biurku.
Mm, ale też, żeby, tak sobie myślę, patrząc na nasze dziecko, ono też nie zawsze jest w tej samej kondycji. Czasem to będzie pół godziny, a czasem możemy sobie tutaj pozwolić na to, że zanurzymy się w dwie godziny w jakimś temacie i to też może być super.
Tak, zgadza się i właśnie ostatnio miałam okazję rozmawiać z rodzicami, którzy długo szukali między sobą porozumienia, ponieważ kiedy mama uczyła dziecko, no to zawsze siedzieli przy biurku i nie było problemu. Natomiast kiedy tato odrabiał jakieś tematy ze swoją, ze swoją córką, no to ona leżała na kanapie albo wisiała głową do dołu, no i mama na to się nie chciała zgodzić. Mówiła, dlaczego ona po prostu leży podczas tych lekcji, przecież ona się w ogóle nic nie uczy. Tak? Ale okazywało się, że ona robiła te zadania z zadowoleniem, z chęcią i tak naprawdę jej mózg cały czas pracował, mimo tego, że leżała. I to, że leżała, to przeszkadzało no tylko mamie, tak? A tato był zadowolony, bo on sobie też leżał, no i sobie razem dawali zagadki z mnożenia, tak? I cel był osiągnięty, tylko czasami nasz dorosły umysł i postrzeganie edukacji blokuje nas w tym, żeby pozwolić dzieciom na, na trochę swobody.
Mm. A edukacja domowa na tym polega właśnie, żeby wyjść z tego pudełka. To teraz będzie trochę o relacjach. Mówiłaś o tym, że mama, że tata, że trochę różne podejście. I chciałam Cię zapytać, czy edukacja domowa mm, może wpływać na relacje? Jeśli wpływa, to jak to się dzieje w rodzinach?
Mhm. Hmm. Pewnie jak w życiu. Czasem jest słodko, <laughs> czasem jest gorzko i to jest najpiękniejsze, że w rodzinie te wszystkie relacje są takie same, niezależnie od tego, jaki system edukacyjny wybrali. Jeżeli kierujemy się swoimi własnymi potrzebami, sami je komunikujemy, to nawet jeżeli nam jest trudno, to na końcu jest sukces, jest zadowolenie. Warto, żebyśmy w codziennym życiu pokonywali nasze codzienne słabości, żebyśmy dawali sobie na nie przyzwolenie, ale też żeby o nich rozmawiać, bo bo to tutaj też jest obszar edukacyjny, który, który musimy z dzieckiem rozpracowywać.
Mm. Ja zadałam to pytanie celowo, bo, bo też z mojego takiego doświadczenia i z rozmów z rodzicami wynika, zwłaszcza jeśli to były osoby, które wcześniej miały dzieci w szkole em, tradycyjnej i wszystko kręciło się wokół zajęć i wokół szkoły. To często brakowało czasu na te zwykłe takie codzienne relacje pozaszkolne, poza tym, żeby zapytać, co masz na jutro, jaki sprawdzian, z czego, kto co dostał.
Mhm.
I jakby ta cała sfera zniknęła, to zrobiło się dużo miejsca na, na, na takie relacje bliskie i, i takie co o mnie, co o tobie, co, co o moim dziecku. I myślę, że to też jest niesamowita wartość.
Tak, no ale jak już mówimy o świadomości, to też zwróćmy uwagę, że czasami więcej czasu to jest i błogosławieństwo, i przekleństwo, bo jesteśmy cały czas ze sobą i brakuje nam tej wyznaczenia tej przestrzeni.
Mhm.
Teraz jest mój czas, a teraz jest twój czas.
To prawda.
Więc taka jedna skrajność i druga skrajność, tak? Więc znowu balans i równowaga, utrzymanie tego jest, no jest tym właśnie najważniejszym, co musimy osiągnąć.
I tu ten balans, o którym mówiłaś. Mhm. Ja tutaj zrobię taką malutką przerwę i wszystkich Was, którzy nas słuchają, oglądają, zapraszam do tego, żeby na naszym Instagramie, na centrum, w Centrum Nauczania Domowego skomentować pod hasłem podcast i wtedy dostaniecie od nas poradnik Rodzicielstwo bez stresu. Jak zadbać o siebie i swoją rodzinę. I wtedy Wam wyślemy. To taka była malutka przerwa pomiędzy naszymi pytaniami, a my lecimy dalej.
Mhm. Ja zatrzymam się jeszcze i dodam, bo no fajnie jest korzystać z takich narzędzi, które gdzieś tam są dostępne w internecie czy właśnie w naszych zasobach, ponieważ to budowanie tej świadomości o tym, czego potrzebujemy, bardzo nam pomaga później w relacjach.
Mhm. Trochę o motywacji już mówiłaś, ale co zrobić, kiedy nasze dziecko przestaje nas słuchać jako nauczyciela i widzi w nas y, tylko rodzica?
Mama tylko mama, więc dlaczego ja muszę się tutaj uczyć, skoro chciałabym się teraz poprzytulać? Nie jest to trudne, jeżeli zmienimy perspektywę. Jeżeli faktycznie się zakopiemy w tym temacie i pomyślimy sobie, to jest problem, bo on mnie nie chce słuchać, to pewnie będziemy w tym już długo.
Hmm.
Natomiast jeżeli podejdziemy do tego, że musimy znaleźć inną strategię, inne rozwiązanie, bo w tej przestrzeni mnie nie słucha, to natomiast może będziemy się uczyć w innym miejscu i wtedy zadziała. Tak? Więc potrzeba znaleźć rozwiązanie na tę sytuację, zobaczyć, w którym miejscu dziecko się skupia, w jakich obszarach chce się rozwijać i podejść do swojego wcześniej założonego planu w inny sposób. Więc polecam tutaj zmienić po prostu strategię i zaobserwować, czy działa.
Hmm. Może też pory dnia. Miałyśmy też taki podcast y, ostatnio o tym, kto jest skowronkiem, a kto jest sową, więc może to też kwestia tego, w jakim czasie się to nasze dziecko uczy i też je poobserwować.
No, mówienie o swoich potrzebach dzieciom i też słuchanie tego, jakie dzieci mają potrzeby, bardzo będzie też no, wspierające w tej edukacji. Dużo tutaj mówimy właśnie o tej elastyczności, o, o dowolności, natomiast ja muszę też podkreślić, że istotne jest to, żeby była rutyna, żeby był plan, żeby był schemat, żeby była konsekwencja. Natomiast tutaj potrzebna jest też równowaga i to, żeby widzieć, słyszeć i czuć.
Hmm. Chciałam Cię teraz zapytać o sprawczość, o to, jak ona się rodzi i jak edukacja domowa może być taką trochę trampoliną dla dziecka do tej sprawczości właśnie.
Popełniaj błędy, <laughs> stwarzaj możliwość na to, żeby dziecko podejmowało swoje samodzielne decyzje, żeby każdego dnia nie tylko słyszało z góry narzucony plan, tylko nawet w najdrobniejszych czynnościach czuło, że jest ważne, czuło, że to, jaką ono podejmie decyzję, to jaki weźmie wybór, z całym tego bagażem i konsekwencji pozytywnych, negatywnych, będzie wynikało właśnie z tego, jakim też jest człowiekiem, małym człowiekiem, ale też ważnym. I jeżeli on się będzie czuł ważny w takich drobnych i pierwszych latach swojej edukacji, swojego życia, to na pewno go wzmocni i wyposaży w umiejętności, myślę, że w przyszłości.
Mm. I edukacja domowa daje, daje takie możliwości, kiedy trochę trzeba zadbać o siebie samemu, trzeba sobie ten czas zorganizować, nie jest wszystko podane na tacy.
Tak, to właśnie wymaga też tej relacji. To wszystko zaczyna się od relacji. Jeżeli mamy z tym dzieckiem, naszym dzieckiem dobrą relację i my będziemy wyznaczać kierunek, dziecko będzie próbowało samo trochę naginać nasze, nasze decyzje, będzie miało większe miejsce na to, żeby móc sprawdzić się w różnych obszarach niż w tradycyjnym systemie, w którym jednak jest wrzucony do jednego worka, w którym musi robić tak jak wszyscy. A tutaj dzieci często mm, szybciej są samodzielne i ta samodzielność wynika z tego, że one więcej próbują.
Mm. Sporo mówiłaś o planie, o rutynie, no to dobrze, to jak ten czas zorganizować, ten dzień zorganizować i też trochę możesz powiedzieć, jakie mamy narzędzia i jak można je wykorzystać do tego, żeby rozplanować sobie fajnie ten czas.
Mhm. Mhm. Tak, właśnie to teraz bym powiedziała, no to zróbmy sobie plan. <laughs> Zróbmy sobie na to plan, ale ten plan nie, nie będzie tutaj przeze mnie wyrecytowany. Wszyscy wstajemy o siódmej, ósmej, jemy wspólne piękne śniadanie. Raz robi je dziecko, raz robi je mama, bo ten plan to powinien być przygotowany przez rodzica we współpracy z dzieckiem, nawet przez dziecko we współpracy z rodzicem. Każdy ma inną porę wstawania. Niektórzy lubią długo spać, niektórzy wolą przygotowywać jedzenie, inni w ogóle nie potrzebują tej czynności. Natomiast Rodzic powinien wskazywać kierunek, a dziecko niech samo też proponuje, co ono chce robić, tak? Niech wyznacza te swoje obszary do edukacji i to jest właśnie też początek i pierwszy krok do motywacji. Bo jeżeli ja się sama na coś zgodzę i podejmę decyzję, że dzisiaj zaczynamy od matematyki, a nie od przyrody, to jego gotowość na lekcję z tego obszaru będzie większa niż w momencie, kiedy mama powie, no to dzisiaj robimy język polski, przyrodę i coś tam, to teraz robimy polski.
Kiedy jest to narzucone.
I on, o matko, robię polski. Ale jak wyjdziemy od pytania, od czego chcesz zacząć, to, to i to, i damy ten wybór, bo możemy powiedzieć, od czego chcesz zacząć, jest to powinno od spania <laughs> albo od biegania za piłką, tak? Można tak powiedzieć. Natomiast warto zawężyć ten okres, ten obszar i powiedzieć matematyka czy przyroda. No i dziecko tutaj już widzi, że okej, ono ma prawo wyboru. To robimy to, przerabiamy obszar, a później idziemy do, do kolejnego. I ta, ta motywacja dzięki temu yy, wzrasta.
I narzędzia. Jakie mamy narzędzia? Co możemy zaproponować dziecku, ale też rodzinie w ogóle, żeby, żeby pomóc im się zorganizować?
Na przede wszystkim platforma internetowa to jest coś, co nie jest zwykłym podręcznikiem. To nie jest miejsce, w którym tylko znajdziecie treści edukacyjne. To jest miejsce, w którym dziecko uczy się i jednocześnie bawi. Ma treści, które są i do przeczytania, i do odsłuchania, i do obejrzenia. Mogą zagrać sobie w jakąś grę, ale też za pośrednictwem platformy, to co moim zdaniem jest najważniejsze, mają dostęp do prawdziwego, żywego człowieka, czyli do nauczycieli, którzy mają kompetencje właśnie z obszaru geografii, historii, chemii, którzy starają się w swoich lekcjach wzbogacać ich ciekawość i rozbudzać ich ciekawość. Oni też nie, nie recytują regułek i formułują tylko tych konwencjonalnych treści, tylko prowadzą je jako rozmowa z uczniami, tak? Zachęcają do tego, żeby, żeby dzieciaki się uczyły. Jest tam miejsce też na spotkania z innymi uczniami, gdzie możemy pochwalić się, jakie mamy hobby, możemy wspólnie wymienić się doświadczeniami w różnych obszarach, które też czasami podpowiadają edukatorzy i nauczyciele współpracujący z platformą. I oczywiście nie jest to taka bliska relacja, że spotkamy się z kolegą, z koleżanką, natomiast to jest pierwszy krok do tego, żeby te przyjaźnie nawiązać. I bardzo trudno jest w dzisiejszych czasach o takie głębokie przyjaźnie, o takie relacje na żywo. I wiem, że wielu rodziców też zmaga się z tym, że, że potrzeba dzieciakom kontaktów, rówieśników, tak?
Kontaktu.
Dlatego tutaj już na naszej platformie w Centrum Nauczania Domowego jest miejsce na to, żeby, żeby dzieci się poznawały, żeby wymieniały się swoimi opiniami na różny temat, a kolejno oczywiście przecież możemy zorganizować spotkanie.
Spotkać się na żywo.
Tak?
I to się dzieje.
No właśnie. Mówiłaś o tym, że ten rodzic potrzebuje tego balansu. Z jednej strony, jak tutaj już mówiłyśmy o tym, że, że mamy też wsparcie w postaci nauczycieli i trochę możemy tego rodzica odciążyć, no ale co on jeszcze może zrobić dla siebie? Jak on może jeszcze, ten rodzic, o siebie zadbać, żeby się nie wypalić jako ten edukator?
Mhm. Pewnie danie sobie też, bycie po prostu takim dobrym dla siebie, danie sobie przyzwolenia na to, że, że naprawdę jestem człowiekiem i pozwolenie sobie po prostu nim być. Jeżeli potrzeba, korzystajmy z możliwości współczesnych technologii, korzystajmy z zasobów, edukatorów. Bardzo dużo nauczycieli dzieli się swoimi treściami, które, które są wspierające, ale też starajmy się myśleć tutaj o dzieciach, że to nie jest tak, że cała odpowiedzialność, no, pomimo tego, że jest na rodzicu i rodzic to czuje, dziecko potrzebuje większej perspektywy, potrzebuje spotykać innych dorosłych, którzy będą dzielić się z nimi różnymi opiniami, więc tak, dlatego, dlatego trzeba też stwarzać dzieciakom takie możliwości i, no i dbać o siebie przy znajdywaniu dla siebie takiego, takiej przestrzeni na odpoczynek, tak?
Mm. Potrzebna cała kreska.
I, no i bycie dla siebie po prostu dobrym. Przychodzi mi tutaj na myśl też taka myśl, że jeżeli ja coś mam, to mogę to dać. Więc z takim trochę przesłaniem wychodzę tutaj do wszystkich rodziców, żeby, żeby dbali o siebie, bo jeżeli my będziemy czuć się dobrze, to nasze dzieciaki też.
Mm. Mm. To prawie jak puenta. A ja chciałam zapytać o jeszcze jedną rzecz.
<laughs>
Chciałam zapytać, z czym nas dzisiaj zostawisz? Z jaką, z jaką myślą dla rodziców, którzy zaczynają być może edukację domową albo myślą o tym, że będą nauczycielem dla swojego dziecka i trochę może się martwią, że nie dadzą rady.
To wyjdę z taką puentą, że chociaż wiem o tym, że ludzie, którzy są w edukacji domowej, rodziny, które są w edukacji domowej, wciąż są postrzegani jako szaleńcy, to jest mnóstwo osób, które wspomagają rodzice, rodziców w edukacji domowej, jest mnóstwo rodziców, którzy dzielą się swoim doświadczeniem i zachęcam do tego, żeby być otwartym na te relacje, zachęcam do korzystania z różnych możliwości właśnie Centrum Nauczania Domowego, które daje wsparcie, ale też zachęcam do tego, żeby każda osoba, dorosły, który jest w edukacji domowej, znalazł dla siebie taką chwilę i zastanowił się, po co, po co to robię, dlaczego chcę, żeby moje dziecko było w edukacji i dlaczego ja jako dorosły chcę być edukatorem. Jeżeli odpowiemy sobie na takie pytanie, to warto sobie e, to gdzieś zapisać i przechowywać. E, I myślę sobie o tym, że to ma być taka swoista ładowarka. Czyli w momencie, kiedy jest bardzo źle, warto tę ładowarkę sobie wyjąć z szuflady, przeczytać i przypomnieć, e, po co my tu jesteśmy i po co to robimy. Jeżeli naprawdę powody są e, przemyślane i wiemy, dlaczego to robimy, jesteśmy na to gotowi, akceptujemy naszą podwójną rolę, to będzie wszystko się pięknie spinać i pomimo wyzwań, od których zaczęłyśmy, to będzie przynosiło korzyści i dla rodzica, i dla ucznia, bo i dziecko będzie coraz bardziej ciekawe i dorosły będzie odkrywał matematykę na przykład na nowo.
Z tym Was zostawiamy. Moim gościnią była dzisiaj Justyna Skrzypek. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję Ci bardzo.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.